Technologia Software Defined Networking swoje początki ma w Data Center. Obecnie często słyszymy o zaletach wykorzystania sieci definiowanych programowo oraz o wyższości rozwiązań różnych producentów. Jak jednak w możliwie prosty sposób określić, czy SDN jest nam w ogóle potrzebny w naszej serwerowni, a jeśli tak, to w kierunku którego rozwiązania powinniśmy spoglądać? Cześć, nazywam się Marcel Guzenda i witam Cię na moim kanale, na którym rozmawiamy o technologiach IT oraz o aspektach biznesowych, jakie im towarzyszą. Na co dzień zajmuję się konsultingiem w zakresie sieci komputerowych, data center czy cloud computingu oraz pomagam innym w rozwijaniu umiejętności technicznego wsparcia sprzedaży. Dodam tylko, że na koniec zrobimy mały konkurs, a tymczasem upewnij się, że subskrybujesz już mój kanał. Przyjrzyjmy się zatem rozwiązaniom SDN dedykowanym dla data center, które czasem są wręcz określane jako Software Defined Data Center. I faktycznie, jeśli takie rozwiązanie zostanie wybrane i w pełni wdrożone, to jest to swego rodzaju rewolucja w zakresie zarządzania siecią, automatyzacji czy możliwościami szybkiego kreowania nowych środowisk. Od razu uprzedzę, że nie będzie to materiał bardzo techniczny, ani też poświęcony szczegółowej analizie któregokolwiek z rozwiązań, choć nieco bliżej przyjrzymy się tym najpopularniejszym. Jak wspomniałem w materiale poświęconym sieciom definiowanym programowo jako ogólnej koncepcji, jeśli chodzi o data center, tutaj wszystko krąży wokół aplikacji. W zasadzie każda wdrażana technologia ma zapewnić ich wydajną, bezpieczną, a przede wszystkim niezawodną pracę. Oczywiście pomijając fakt, ilu administratorów ta nowa technologia odeśle na emeryturę. Zanim jednak spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki SDN wybrać, warto zastanowić się, czy jest on nam w ogóle potrzebny. Oczywiście takich triggerów może być wiele, ale najważniejsze, jakie przychodzą mi na myśl, to przede wszystkim potrzeby lub problemy, jakie mamy do rozwiązania. Ważna jest również skala naszej infrastruktury, złożoność środowiska oraz dynamika zmian, jakie w nim zachodzą. Jeśli mamy problemy na przykład z bezpieczeństwem lub nasza infrastruktura jest złożona i często wymaga kreowania nowych środowisk, to zastanowienie się nad wdrożeniem technologii opartej o SDN będzie dobrym pomysłem. Jeżeli natomiast nasze środowisko jest dość homogeniczne, statyczne, przez co nie ma dużej potrzeby jego automatyzacji, to wdrażanie sieci definiowanej programowo nie będzie miało większego sensu. Problem jednak w tym, że takie statyczne i proste środowiska są coraz rzadziej spotykane Dziś nawet niewielka infrastruktura, w której działa kilka lub kilkanaście serwerów, może być bardzo złożona pod względem systemów operacyjnych, różnych wirtualizatorów, czy w końcu aplikacji, jakie w niej działają. Jeśli więc SDN, to jaki? Jak już wspominałem, nie będę w detalach analizował każdego z dostępnych rozwiązań. Chcąc jednak określić te najpopularniejsze, przeprowadziłem jakiś czas temu ankietę na LinkedIn, pytając użytkowników o ich preferencje w zakresie rozwiązań SDN. Przyznam szczerze, że wyniki mnie zaskoczyły. Spodziewałem się przewagi Cisco ACI nad pozostałymi rozwiązaniami, ale nie przypuszczałem, że będzie ona aż tak duża. Na ponad 430 oddanych głosów aż 284 osoby jako preferowane rozwiązanie SDN dla data center wybrały wspomnianego ACI-a. Szczerze to nie przewidywałem aż takiej deklasacji pozostałych rozwiązań. Co ciekawe, na drugiej pozycji z wynikiem 79 głosów uplasował się Juniper Contrail, a dopiero na trzecim miejscu był NSX, którego wybrało 57 osób. Jak myślisz, z czego mogą wynikać takie dysproporcje? Jeśli miałeś styczność z wymienionymi rozwiązaniami, daj znać w komentarzu, jakie są Twoje preferencje w tym zakresie. Wspomniana ankieta była, można powiedzieć, globalna. Jeśli chodzi o głosy przez inżynierów z naszego rodzimego podwórka oraz biorąc pod uwagę, czym moi koledzy po fachu zajmują się na co dzień, na drugiej pozycji ulokowałbym jednak rozwiązanie od VMware'a. Tak więc przyjrzyjmy się odrobinę bliżej rozwiązaniom ACI oraz NSX, a przede wszystkim różnicom między nimi, a tych jest całkiem sporo. Najważniejszą z nich jest fakt, że ACI jest rozwiązaniem zarówno software'owym, jak i sprzętowym. Do jego wdrożenia niezbędna jest infrastruktura oparta o przełączniki Nexus 9000, które działają w architekturze Spine Leaf. Można powiedzieć, że ACI działa zarówno w warstwie underlay, w której zarządza komunikacją oraz konfiguracją urządzeń sieciowych, oraz w warstwie overlay, tworząc sieć wirtualną. Dla odmiany NSX działa tylko w warstwie overlay i nie ma wpływu na część fizyczną sieci, ale za to może działać niemal z każdą infrastrukturą. Jeśli więc mamy już wydajną sieć w naszym data center, może lepszym wyborem będzie rozwiązanie od VMware'a. Jeżeli jednak planujemy modernizację również w obszarze infrastruktury, warto wziąć pod uwagę Cisco ACI. Jako ciekawostkę powiem tylko, że wspomniana platforma 9000 może także działać w modelu tradycyjnym, a więc z wykorzystaniem NXOS-a.
Nic więc nie stoi na przeszkodzie, aby część fizyczną postawić na tych urządzeniach, a jako SDN wykorzystać na przykład NSX-a. Mało tego, znam przypadki, gdzie oba rozwiązania są wdrożone w tej samej sieci i wzajemnie się uzupełniają. Ale to już wyższa szkoła jazdy. Warto też wspomnieć, że do niedawna NSX, a w zasadzie NSX-V, dedykowany był jedynie do środowisk wirtualnych opartych o vSphere'a. To jednak zmieniło się od czasu pojawienia się rozwiązania NSX-T, który znacząco różni się od swojego starszego brata zarówno w kwestii architektury, jak i tolerancji na obsługiwane hiperwizory czy nawet środowiska kontenerowe. Co do ACI, trzeba mieć na uwadze, że rozwiązanie również nie odstaje w zakresie obsługiwanych środowisk, zarówno tych lokalnych, jak i chmurowych, a dodatkowo przez swoją fizyczność lepiej radzi sobie z tak zwanymi serwerami bare metal. To, czy różnica w wymogu dedykowanej infrastruktury w przypadku tych dwóch rozwiązań jest przewagą jednego nad drugim, jest jednoznacznie trudno stwierdzić. Oczywiście dowolność w wyborze sprzętu czy wykorzystanie obecnych urządzeń daje pewnego rodzaju swobodę. Trzeba jednak mieć na uwadze, że za zintegrowanym w przypadku ACI sprzętem idzie też dużo zalet, takich jak przewidywalna wydajność, pojedynczy punkt zarządzania całym środowiskiem, czy w końcu eliminacja problemu z przerzucaniem odpowiedzialności między producentami w przypadku wystąpienia ewentualnych problemów. Oczywiście różnice, które przedstawiłem, to jedynie czubek góry lodowej. Aby w pełni określić funkcjonalność obu produktów, każdemu z nich należałoby poświęcić o wiele więcej czasu. A i tak na koniec odpowiedź na pytanie, które wybrać, brzmiałaby: to zależy. A zależy przede wszystkim od środowisk, jakie te rozwiązania miałyby obsługiwać, ich wymagań, specyfiki i planów rozwoju w przyszłości. Podsumowując, jakie rozwiązanie wybrać? Przede wszystkim przeanalizujmy wspomniane czynniki i określmy, czy SDN już teraz jest nam niezbędny. Wybierając rozwiązanie, kierujmy się przede wszystkim architekturą naszego środowiska oraz planami jego rozwoju w przyszłości. Nie będzie niczym złym, jeżeli oprócz analizy powyższych punktów zwrócimy także uwagę na popularność poszczególnych rozwiązań na naszym rynku. I najważniejsze, jeśli chcemy dobrać rozwiązanie optymalne do naszych potrzeb, warto zwrócić się do zaufanego partnera, który oferuje co najmniej dwa różne rozwiązania. Oczywiście, jeśli potrzebujesz wsparcia w tym zakresie, odezwij się i wspólnie określimy, co będzie najlepszym wyborem dla Twojego środowiska oraz potrzeb biznesowych. Obiecałem mały konkurs. Tym razem nagrodą będzie taki bardzo przyjemny kubek Cisco ACI i jeszcze dodatkowo taki plecaczek turystyczny, który można sobie gdzieś tam zwinąć, a w razie potrzeby można wykorzystać na jakąś krótką wycieczkę Również oczywiście plecak jest od Cisco. Aby wziąć udział w konkursie, podziel się tym materiałem z innymi, napisz w jednym zdaniu, dlaczego warto zajrzeć na mój kanał oraz oznacz mnie lub zrób screena i wyślij mi go na poczta@marcelguzenda.pl. Może to być Twój blog, może to być LinkedIn, Facebook czy Instagram. Namiary znajdziesz oczywiście w opisie pod tym wideo. Pamiętaj jeszcze o subskrypcji mojego kanału. Nie zmuszam, ale warto. Tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!